Robimy dania z mikrofali, ale nie takie zwykłe, które możecie znaleźć sobie bez problemów z internetu, tylko poszliśmy o krok dalej i wzięliśmy taką oto książkę. Dlaczego ona jest niesamowita? Ponieważ ona jest z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Sprawdzamy, czy te przepisy, które znajdują się w tej starej książce, dzisiaj też będą dobre, czy to będą kulinarne strzały, kulinarne łobabeny? Zobaczymy.
Kochani, niedawno na kanale pokazywałem Wam, jak wyczarować z lodu pyszne ciasto zrobione właśnie w mikrofali. No i to właśnie urzeka mnie w tym urządzeniu, że można w nim przygotować mnóstwo pysznych deserów i taki też będzie sernik z kaszy manny. To, co będziemy potrzebować do przepisu, to trzy jajka, otarta skórka z cytryny, siedemdziesiąt gramów masła, sto gramów cukru, pięćdziesiąt gramów kaszy mannej, dwie łyżki budyniu waniliowego, dwie łyżki mleka, no i czterysta gramów zmielonego sera twarogu. Rzecz jasna. Kochani, przepis jest naprawdę banalny, bo do zrobienia w dziesięć minut, więc można powiedzieć, że jest ekspresowy, ale będzie wymagał no, takiego urządzenia, które domowym cukiernikom jest znane. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to utrzeć jajka, cukier i masło na gładką masę. Dosypuję cukier i dodajemy tutaj, o, może nie tak w jednym kawałku. Robot, jak to urządzenie, ma za nas zrobić większą część roboty, więc po prostu mu pozwólmy. Najpierw delikatne obroty, żeby to wszystko trochę się ze sobą wymieszało, szczególnie masło, które widzicie, że stawia opór. Basta, koniec, finito. Mamy tu taką masę. No nie powiem, żeby masło się tutaj do końca e, ładnie rozpuściło. Być może chodziło o to, aby dodać masło w postaci miękkiej, tak? Bo ja wyciągnąłem z lodówki, no i troszeczkę było takie twarde. Powinni o tym napisać, no ale nie miejmy za złe, książka z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Zweryfikujemy, czy ma to w ogóle wpływ na sernik. No i teraz pozostałe składniki, czyli budyń, mleko, skórka cytryny, kasza manna, no i ser. Cyk, pyk, próbujemy. No, ze względu na to, że chlupie jak nie powiem co, będziemy zmuszeni to zrobić ręcznie. Chociaż nie powiem, że już nie zostało to jakoś tam wymieszane. Zobaczcie, jest fajna, płynna masa, wszystkie składniki się połączyły. A zatem według przepisu musimy to przełożyć do żaroodpornego naczynia i zobaczymy, czy to nam wystarczy. I wstawiamy. Nie. Teraz, ok, posmarować ją masłem. Jak masłem posmarować, skoro Masło dodaliśmy całe do środka. No i to jest piękno przepisów. Kiedyś Arczi o tym wspominał. No dobra, mamy trochę masła, więc zaraz przełożymy. Umyję tylko foremkę i wrócimy po krótkiej przerwie. Wracam po krótkiej przerwie, by zastosować się do zaleceń, czyli wysmarowania żaroodpornego naczynia odrobiną masła, tak? Zauważyłem przy okazji jeszcze jedną rzecz. W dalszej części przepisu, czyli po dodaniu do środka masy, mówimy o tym, że trzeba posypać jeszcze wszystko grysikiem. Jakim grysikiem? Co to jest grysik? Chodziło o kaszę manną? Tak wydaje mi się, że autorowi chodziło właśnie o manną, więc dodaliśmy ją co prawda do środka. Trzeba mieć na uwadze, żeby trochę zostawić. No ale miejmy nadzieję, że już dalej nie będzie żadnych problemów. I co dalej? Przykryć naczynie talerzem, folią i mikrofalować przez osiem minut, a potem zdjąć pokrywkę i przez dwie minuty jeszcze dać czadu. Według przepisu trzeba obracać naczynie podczas mikrofalowania, więc damy tak z sześć minutek, obrócimy i zobaczymy, co się będzie działo. Kolejne dwie minuty mamy za sobą pod przykryciem, czyli zostaje nam już tak naprawdę ściąg- ściągnięcie pokrywki, czyli tak naprawdę do pełni szczęścia zostaje nam mikrofalowanie przez kolejne dwie minuty bez przykrycia. Panie i panowie, owoc naszej dziesięcio-piętnastominutowej pracy, sernik z mikrofali. Oczywiście nie może tu zabraknąć jeszcze jakiegoś cukru pudru, tak więc no, wykończenie może być tak naprawdę dowolne. Zaraz będziemy testować z Benitkiem, jak zawsze, jak to smakuje, a Was zapraszam na krótką prezentację widoków tego pięknego sernika. Jak to mówią, dobrodziejstwem trzeba się dzielić. I któż tutaj się zjawił, jak nie sam tester łakoci? Pan inżynier, zapraszam!
Eee, dzień dobry!
Mój uśmiech na twarzy mówi wszystko, bo miałem mieć to dla siebie, a teraz konsumpcja pójdzie na trzy, bo raz, że zostawiam kawałeczek dla naszego operatora.
Ale jeszcze cieplutkie.
Tak jest, proszę. To jest, drogi e, chłopcze z prowincji, <laughs> sernik zrobiony z mikrofali. Wiem, że nie lubisz rodzynek, więc nie dodawałem, chociaż w przepisie było opcjonalnie, a ja jestem zwolennikiem rodzynek.
Bardzo dobre.
I piszcie w komentarzach, czy jesteście team rodzynki w serniku, czy jesteście przeciwko rodzynkom, bo świat jest podzielony na dwie części tak naprawdę. Jest mokre, takie, czuć, że ser to ser, bez żadnej ściemy.
Mm.
To trzeba powtórzyć, tym bardziej, że dziesięć minut, no piętnaście dajmy na to ze zmieszaniem tych wszystkich składników.
Ale pycha.
Dlatego idę się tym szczęściem dzielić jeszcze z innymi. Mam nadzieję, że wy też skosztujecie.
Ja wybrałem przepis zapiekanka z ziemniaków. Dlaczego? Bo jest w miarę szybki i myślę, że przy użyciu tych składników będzie mega smaczny. Ostatni przepis z rybą był spoko, więc myślę, że to też wyjdzie fajnie. Lecimy. A więc produkty, które potrzebujemy, to zero przecinek sześć kilograma ziemniaków, zero przecinek dwa wędzonej surowej szynki, trzy dekagramy masła, cztery ząbki czosnku, dwie łyżki bułki tartej, gałka muszkatołowa, sól, pieprz. Miał być pieprz biały, no niestety nie mogłem znaleźć w dwóch sklepach, więc będzie czarny, śmietanka, mleko, no i oczywiście trzy jajka. Ok, pierwszy krok to yy, ziemniaki obrać i pokroić plasterki. Jedziemy. Warto do tej czynności użyć takich tarek, na których można zrobić sobie plasterki, a nie jechać tak jak ja, no ale jak się nie ma tarki, to trzeba jechać nożem. Ok, sześćset gramów jest idealnie, więc bierzemy się szybko za resztę przepisu. Jajka rozmącić z mlekiem, zmieszać ze śmietaną, pieprzem, gałką muszkatołową i roztartym czosnkiem, czyli najpierw szybko rozcieram czosnek. Rozmącić z jajkiem, z mlekiem, ale wiecie co, ja sobie to najpierw tak ruszę. I teraz tak, mleko, gałka i śmietanka. Kurde, no, fajnie pachnie. Czosnek. Okej, moi drodzy, czyli tak, obrane, pokrojone w plasterki, szynka pokrojona w paski lub kostkę, u mnie jest w kostkę, jajka rozmącone z mlekiem, zamieszać ze śmietaną, pieprzem, gałką muszkatową, roztartym czosnkiem, wszystko jest. W żaroodpornej misce posmarowanej masłem i obsypanej tartą bułką układać warstwami ziemniaki. Obsmarujemy masłem ziemniaki, jajko, no i lecimy, aż wyczerpiemy wszystkie składniki. Więc myślę, że nie będę Was zanudzał, widzimy się, jak już będzie wszystko ułożone. Na wierzchu polać jajkami, położyć kawałki masła. Mikrofalować pod przykryciem dwadzieścia minut, czyli tradycyjnie owiniemy folią, zrobimy dziurkę i będziemy to robić dwadzieścia minut, jak autor przykazał. A więc pod przykryciem dwadzieścia minut na fullu, czyli na maksa moc. A w międzyczasie kawka, sprzątanko i czekamy. O, sztaba już z widelcami i łyżkami przyszedł.
Czemu to tak ładnie pachnie i jest takie niezdrowe?
A czemu robiłeś w piekarniku? Nie wiem.
Mikrofali się przypiekło. Wow. Dobra, jeszcze na trzy minutki wskakuję.
Dobra, poczekam.
No moim wygl- zdaniem wygląda genialnie. Powiem Wam szczerze, mi się wydaje, że też dużo tutaj będzie zależało od ziemniaków, jakich użyjecie. Nie, no jest... Ojejku. Ojejku. Rozpada się wręcz. Dobra, nie będę psuł efektu. Benito ogra.
Danie z mikrofali. I od razu powiem, że robię coś takiego jak ciasto z boczkiem i serem. I teraz tak, po składnikach, jak widzicie, no troszkę można się zastanawiać, jak coś takiego można zrobić w mikrofalówce. No przecież widzimy, że tu jest mąka, jajko, śmietana, czyli będziemy ugniatać ciasto, wyrabiać ciasto, więc to do mikrofali nie pasuje. Ale okazuje się, że przepis na ciasto z boczkiem i serem idealnie pasuje do mikrofali. I na początek do miski mąka, sól, trochę soli, masło i żółtko, tak? Sprawdźmy. Mąka, sól, płatki masła. No nie mam płatków, ale masło to masło. I żółtko. I teraz najpierw trosz, troszkę ręcznie wymieszam, a potem wejdzie mikser. Dobra, i teraz mamy, że to trzeba ładnie rozmieszać. I jak dodamy wodę, to będziemy wyrabiać na gładkie ciasto. A wody, kochani, jest tylko tutaj... <gasps> Nie przedstawiłem ilości składników. Okej, słuchajcie, nie ma problemu, nie ma problemu, z tego względu, że gdzieś tutaj na ekranie będzie lista składników z podanymi ilościami. O, czyli jeżeli przykładowo mamy na przykład dwie łyżki zimnej wody i teraz będę mówił, że dodaję wodę, to wiecie, że macie dodać te dwie łyżki zimnej wody, bazując na tym, co tu widzicie. Tak, dodajemy wodę i wyrabiamy na gładkie ciasto. I wyrabiamy ciasto, proszę bardzo. Sam sprzęt to nie wszystko, nie obejdzie się bez ręcznego ugniatania. I kiedy mamy taką kulkę, zawijamy ją w folię spożywczą i bum, na pół godziny do lodówki. Kiedy nasze ciasto jest w lodówce na te pół godziny, boczek wsypujemy do naczynia żaroodpornego. Ładnie równo od, ro, rozprowadzamy. Przykrywamy papierem do pieczenia. Nie musi być jakoś mega szczelnie, już nie przesadzajmy. I tak przykryty wsadzamy do mikrofali na cztery minuty na pełną moc. On jeszcze nie jest zrobiony, tak, ale o to chodzi. On nie może być teraz do końca zrobiony, ponieważ teraz dorzucamy cebulkę i z powrotem sto procent na jakieś pięć sześć minut. Może się Wam teraz wydawać, że o nie, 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 za dużo tej cebuli. Nie no, cebulka pod wpływem temperatury puści ten swój cały sok, tą całą wodę, ona po prostu będzie powoli znikać. Ilość jest odpowiednia. I z powrotem do mikrofali sto procent pod przykryciem pięć sześć minut. Mmm, i co mówiłem o cebulce? Teraz jak wymieszamy, o tak. Ja bym to wrzucił jeszcze na dwie minutki. Ja chcę, żeby to było jeszcze troszkę tak mocniej zrobione. Mimo że później będziemy to nakładać na ciasto, dam jeszcze chwilkę.
A few moments later.
Przełożymy to do miski, yy, umyjemy to naczynie żaroodporne i wyłożymy je ciastem. Forma, czyli nasze naczynie żaroodporne jest już wysmarowane tłuszczem. I teraz ciasto z lodówki. I ja Wam tutaj od razu proponuję, nie śpieszcie się. Lepiej jest dobrze to ciasto rozprowadzić, żeby tutaj, przede wszystkim tutaj, nie było za grube i nachodziło na boki. Nakłuwamy widelcem. Jak skończymy nakłuwać widelcem, zawijamy to w papier i do mikrofali na pełną moc na cztery minuty. Ciasto nam się robi, więc teraz trzeba przygotować masę jajeczną, czyli sypujemy ser, do tego wszystkie nasze jajka, śmietanę, gałkę muszkatołową, sól i pieprz i to wszystko po prostu mieszamy.
O taką konsystencję nam chodzi. To zobaczymy to ciasto. Fajne!
Robi wrażenie.
O Jezu, to będzie pyszne. Będzie pyszne. I teraz masa. Jeszcze zamieszam. O panie, ty mi to danie dałeś. Moim zdaniem boki ciasta powinny być jeszcze wyżej, żeby cała ta masa jajeczna jak gdyby zmieściła się w obrębie ciasta. Tutaj troszkę za słabo wyciągnąłem te boki do góry, ale to nic. I tak będzie pysznie. dwanaście minut, pięćdziesiąt procent mocy. A! Jeszcze jest gorące. Okej. Cut! To danie jest niesamowite. Jeżeli macie tylko mikrofalówkę, to coś takiego, dokładnie coś takiego możecie przygotować. Pyszne, fantastyczne, jak to klamer mówi, sążne i treściwe.
Dzień dobry kochani, nie będę ukrywał, że ja zawsze pragmatycznie podchodzę do tych przepisów i jak przelatywałem sobie przez strony w książce, to najważniejsze dla mnie było ten czas przygotowania. trzydzieści pięć minut, trzydzieści minut, ale patrzę, jest dwanaście. I nazwało się to fasolka z migdałami, więc brzmi trochę ciekawie, ale krzyknąłem, że fasolka z migdałami to mamy w firmie Wegana, Wegetariana, Wegetariona i mówi tak, fasolka z migdałami. I pomyślałem, że ją zrobię. Co jest potrzebne? Pół kilograma fasoli, według naszej książki, dwie łyżki wody, dwie łyżki masła z lodówki, jest napisane masła z lodówki, trzy łyżki migdałów, sól i pieprz. Przepis jest bardzo prosty i co trzeba zrobić? Fasolkę umyć, oczyścić, pokroić ukośnie na kawałki. I te pełne zdanie mam załatwione, kupując fasolkę umytą, pociętą, oczyszczoną, szparagową. Czy ona wymaga mycia? Czy ona wymaga obcinania i czyszczenia? Następnie wsypać do żaroodpornego naczynia o pojemności dwóch litrów. To nie jest to naczynie. Zalać wodą. Dobrze, że tu położyłem na wadze, żeby ważyć. Dwie łyżki to jest trzydzieści mililitrów. Przykryć pokrywką lub przezroczystą folią i wsadzić do mikrofali. Zostawić małą szparę. Zostawiam cię, Kuba. Ale żart! Nazwał go małą szparą. Taka może być, nie? I tak to mikrofalować przez osiem do dziesięciu minut do miękkości fasoli. Wsadzam to tutaj. Pyk i widzimy się za chwilę. No dobrze, dziewięć minut za nami. Ty wiesz, że nigdy nic nie wkładałem z folią do mikrofali?
Ja chyba też nie.
Serio. Serio, idealna. Wsypać kawałeczki masła, migdały obrane i pokrojone w piórka. Migdały obrane i pokrojone w piórka. Trzeba sobie ułatwiać życie. Dwie łyżki masła, czyli trzydzieści gramów. trzydzieści gramów masła, uwaga. Do tego masła migdałów trzy łyżki, czyli czterdzieści pięć gramów. Pamiętajcie, że łyżka to piętnaście gramów. Pieprz.
Sól. Raz, dwa, trzy. Wszystko wymieszam. W książce jest napisane, że porcja, którą stworzyliśmy, jest przewidziana na cztery osoby. Nie było nic napisane o szparze, ale i tak zostawię. Wędruję jeszcze na minutę. Zarąbiste jest to, że w sumie nic nie ubrudziliśmy, czasu nie straciliśmy, bo mogliśmy robić w międzyczasie inne rzeczy. Zostawić pod przykryciem jeszcze dwie minuty. Wrócę za dwie. Minęły dwie minutki. Ty, patrz, jak idealne cztery porcje, nie? Ograsz pięknie widzą?
Tak jest.
A ja zaraz zawołam chłopaków. No to zapraszam, koledzy.
Uuu.
Słuchajcie.
Je, fasoleczka.
Wegańskie i wegetariańskie, tak jak chciałeś.
To coś dla Karola.
Więc się nie martwcie. Pamiętajcie, że robiłem to dwanaście minut, brudząc tylko przy okazji sobie ręce i nic więcej. To nie jest kieliszek wody i to jest yy, właśnie taki początek mojej degustacji. Kto by się zdecydował to wypić tak jednym duszkiem?
Ja.
I co, daj radę?
Woda.
Dobrze. Chciałem zacząć, który jest odważny po prostu.
Delikatno.
To jest chyba banalne, to jest po prostu fasolka z dodatkiem migdałów.
Mmm.
Czy jest tutaj coś jeszcze?
Taka dobra, z masłem.
Ale taka właśnie chciałem powiedzieć soczysta, taka.
Masło, nie?
Ale w ogóle, szczerze, opad gęby.
Sos.
Myślałem, że, że kupa, nie?
Tak.
Ale w ogóle jak idealnie ugotowana. Krucha, ale soczysta.
Idealna.
Balowa.
Ale polecam, ale dobry miks.
Ale masło. Po krewetkach znowu ci muszę powiedzieć, że to jest jeden z lepszych, ciekawych przepisów.
Ale jaja, ale szczerze, bo to jest mrożona fasola, pa panowie.
I proszę.
Mm.
Z zamrażarki.
A, no to no.
Super.
I pomyślcie, że chcecie do ziemniaczków i do mięska dać taką dobrą, ale nie takiego flusia.
Mhm.
No robicie tak z migdałkami, z tym. Hmm, polecamy, no.
Moi drodzy, trzymajcie się teraz konkretnie foteli czy też krzeseł, zresztą na czym tam siedzicie, bo za moment wjeżdża belgijska zupa rybna, którą przygotuję w mikrofali. Zobaczcie, mam tu piękny kawałek szczupaka, może być też karp lub inna słodkowodna ryba, ja postawiłem po prostu na szczupaka. Oprócz tego warzywka, seler, por, marchewka, siekana natka pietruszki, olej, mleko, cytryna, czosnek, dwa jajka, właściwie będę potrzebował tylko dwa żółtka z nich. No i przyprawki. Jest tutaj liść laurowy, goździki, tymianek, bulion warzywny i piękna, pachnąca świeżością bagieteczka. Jedziemy. Zacznijmy od pokrojenia marchewki w plasterki. Poru również kroimy w plasterki. Por pokrojony również trafia do naczynia. Mam nadzieję, że potem mi to wszystko troszkę objętość zmniejszy, bo tu jeszcze sporo składników, a miejsca coraz mniej. Teraz przechodzimy do selera. Jego kroimy w drobną kostkę. W naszym naczyniu mamy już festiwal warzyw, jarzyn, jak to nazwać. Dolewamy teraz tutaj olej, trzy goździki, listek laurowy, trochę tymianku. Do tego wrzucamy jeszcze trzy kawałki skórki z cytryny. No i ścieramy tutaj dwa ząbki czosnku. Do całości jeszcze posiekana natka pietruszki. Całość przykrywamy, no i do mikrofalóweczki na parę minut. Powiedzmy, niech to będzie dziesięć minut. Meanwhile, czyli po polsku w międzyczasie, zabierzmy się za naszego szczupaka. Już czuję, że są ości, ale nie będę już ich wykrawał. Przecież to jest ryba, to musi na czymś urosnąć. Kroimy go Taką, o, niewielką kostkę. Pozwólcie, że z tej strony sobie to wyciągnę. Co ciekawe, warzywka już zmniejszyły swoją objętość, więc spokojnie wszystko mi się tutaj zmieści. Dodajemy teraz szczupaka i całość zalewam bulionem. Do całości jeszcze kapka pieprzu, troszkę soli, no i całość z powrotem wkładamy do mikrofalówki i siedem minut. No zobaczcie, jak to już pięknie wygląda, a to jeszcze nie finał tej opowieści. Ciach. Jedno jajeczko. Dobra, ciach. Mamy już dwa żółtka. Do żółtek wlewamy mleko. O, dokładnie. No i trzeba to roztrzepać. I teraz po łyżce tej gorącej zupki trzeba tutaj dodawać, po to, żeby te jajka zahartować. Masa mleczno-jajeczna jest już zahartowana. Powoli ją sobie tutaj wlejemy. Cały czas mamy miejsce jeszcze. No i teraz trzeba sobie to zamieszać, żeby to wszędzie doszło. Trzeba to jeszcze włożyć na dwie dosłownie minutki do mikrofalówki, ale tak na połowę mocy. Mam nadzieję, że macie taką możliwość, żeby to ustawić. pięćdziesiąt procent. I teraz ustawiamy dwie minutki. Ostatnim już elementem jest jeszcze bagietka, którą po prostu kroimy na takie niezbyt chude kromeczki. Kromki sobie zabieram, resztę odkładam i tu będzie jeszcze specjalna rzecz, którą musimy zrobić. No i to musicie niestety sprawdzić w swoich mikrofalówkach, czy macie opcję grillowania. Jeżeli ją macie, to po prostu bierzecie sobie chlebek, kładziecie i go grillujecie lekko, żeby on się tutaj zrumienił. Grzaneczki pięknie przyrumienione, wręcz perfekcyjne. Teraz po prostu nabierzemy zupki, nałożymy ją na talerz. Do tego dwie grzaneczki. Wyobrazilibyście sobie, że to jest danie z mikrofali? Bo szczerze mówiąc, jakbym zobaczył takie coś w restauracji, to nie żal by mi było zapłacić całkiem sporej sumki.